Witam, witam, z tej strony Michał, a dzisiaj nagramy odcinek z Critical Opsa. Jestem na serio wnerwiony, gdyż tak samo jak w pierwszym odcinku, muszę go nagrywać już drugi raz. Czemu? Gdyż oczywiście moja mama zadzwoniła. I znów praktycznie po nic. Więc muszę wszystko od początku pokazywać. A. Miałem już dziewiętnaście minut, pokazałem obydwie mapy i... Już dziewiętnaście minut pokazałem obydwie mapy i już byłem w połowie pokazywania broni. A mama zadzwoniła. Oj, przyciszmy. Okej, koniec. Teraz to zrobię jak najszybciej. Po dwóch stronach jest takie same przejście. Tutaj wychodzimy na ulicę. Czy ten da się przejść? No. No way. Tutaj nie da się przejść, są bramki, przez te szyby da się strzelać. No, co to za słupek? Idziemy. Tu jest taki long. Zaraz go dokładnie pokażę. Tu słychać szczekanie psa. A więc taka kolejna ciekawostka. Jesteśmy na sajcie B. Tu się można skampić. Jest sporo dosyć miejsc do kampienia na tą ciężarówkę. Da się wejść. O. I, są, i da się wejść na te stegany z dwóch miejsc. Po lewej stronie palmy nie zadziała, tylko po prawej. A i coś chyba za wcześnie skoczyłem. Teraz w ogóle nie skoczyłem. Po tej stronie też się da, ja to sam już kompletnie sobie znalazłem.
Że tak się da. I stąd idą terroryści. Więc jako anty musicie uważać. Ale to zaraz pokażę. Tu mamy spawn antyterrorystów. Tu mamy bombsite'a. Tu się często kampią tam, tam. Tutaj już trochę rzadziej, ale też. Tutaj też się kampią, zwłaszcza tutaj. I na tym szczerym bloku można się spawnić. Widzicie, to jest ten byk, co widzieliście na mapie Elegancji, była jego reklama. Tu mamy przejście. Tu mamy środek taki. O, tu jest jedna taka wysepka z reklamami, co się można schować na midzie. Druga jest tutaj na longu. I tam jest spawn. A jak pójdziemy tutaj, to znajdziemy się na longu. Tu jest zejście. Taki konektor. No i ostatnia rzecz, jaką chcę pokazać, to domek. I tutaj też jest głos, jak wejdziecie do pokoju. To wszystko. <coughs> Dobrze, gry niestandardowe. Niepołączone. Jak niepołączone, jak mam cztery kreski? Łączenie. Halo. Mapa raid. Nie można połączyć. I teraz mi dopiero wysiadło Wi-Fi. Czas już jest. Nic mi nie powiecie. Ten critical ops mnie teraz rozwala. No jest wszystko tak jak... O Boże. No jest internet. Tylko inne drużyny. Tak się dzieje, kiedy nie macie internetu. Niby nie macie internetu, bo jest pewne, że internetu nie ma. A jak się już połączy, to, to tak czy siak musicie wyjść z Critical Opsa. Dzięki Critical Opsie.
Bardzo na pewno. Tylko mi czasami rozwala. Musiałam się przenieść z nagrywaniem do innego pokoju. Z lepszym Wi-Fi. O, zabij piętnastu graczy z karabinem snajperskim Uratio. To to zrobimy może nawet dziś. Deathmatch'ego sobie zagramy. Oczywiście to już mam zaznaczone. Mapa raid. Mm, jest to dosyć prosta mapa. Ale taka chyba najlepsza. No jesteśmy teraz, respimy się tutaj. I teraz pójdziemy sobie tam. Idziemy. Tutaj możemy wejść i tak zestrzelić. Tutaj często ludzie mogą się schować. Nie wiem, czy tu się można schować, ale chyba nie. No właśnie. Po tych beczkach możecie wejść na górę. O, i tu jest plant. Normalnie tak nie wejdziecie. Tutaj często się te kampią. Pamiętajcie o tym. Aż ja tak średnio umiem zrobić to. Rzadko mi się udaje tak skoczyć na to, żeby nie przeskoczyć. Bo niestety oczywiście tak się dzieje. Nasza postać, mimo że to jest niby taki gruby murek się wydaje, to nasza postać jest czasami na tyle upośledzona, że tam jest. I tutaj jak idziecie dołem, to zawsze musicie pamiętać o tej miejscówce. Sprawdzajcie ją zawsze. Idziemy. Auto reset personel oni. Przez to da się strzelać. I tu jest spawn C T, a dokładniej tutaj, przy tych schodach. I tu da się wejść tymi schodami. Schodami. <laughs> Lecimy na longa, tu się można schować. Tam często ludzie siedzą. Tu nie można wejść. Tu jest bombsite B. Od tej żółtej linii do tej żółtej. Tu można wejść.
Yy, tu też można wejść. Ogólnie możecie między tymi dwiema platformami przeskakiwać z nożem. Teraz mi się akurat nie udało. Ale spróbuję. Jeszcze raz. O! Stamtąd chyba łatwiej. No, ale udało się. Przez tą szybę można oczywiście skanować. Jest to szyba, przez którą nic nie widać, ale jest to szyba, więc możecie przestrzelić. I idziemy. To jest szyba też do skanowania. Później zobaczycie, gdzie ona jest. I tutaj właśnie sobie przeskanowaliśmy. Nie wiem, czy to jest koniecznie to. Ale cóż, i pamiętajcie, że jak tam pójdziecie, to musicie jakoś zaskoczyć wroga, wyskakując i od razu strzelając tam. <clears throat> Gdyż tutaj często się kampią, o tutaj. I tak patrzą. A okej. No, tu jest spawn. I to nie wszystko, bo oczywiście mid. Mid nasz. Tu da się wejść na A. O. Znaczy nie dokładnie na A, ale na drogę, która prowadzi na A. Tutaj anty mogą wskoczyć sobie, ale najczęściej to tutaj wchodzą, tylko żeby im głowę było widać. I kawałek ciała. Oni tędy wchodzą. I to już rozpoznajecie, prawda? Tu tak da się wejść. I idę na B. Idziemy tutaj. Tutaj jest to. A tu jesteśmy pod midem. Przez to się nie da strzelać, przez tą dziurkę. Wychodzimy. To jest to okno, co tam wam pokazywałem. Tam się skanuje właśnie. Tutaj jest przejście zaś na B. Znaczy, no blisko. Na miejsce, które jest blisko B. O. Dużo osób tutaj plantuje, tak w kontekście. Wyjdź z gry. I teraz pokażę wszystkie bronie, które są w Critical Opsie. Omówię, które opłaca się kupować, a które po prostu nie. Ustawienia, czas rundy.
Minutę. Powiedziałem minutę. Dobrze, weźmiemy tą mapę Burżu. Burżau. Nie wiem, nie mówię burżu. Burżu. Dobrze, no i pokażę, pokażę szybko wszystkie bronie. Zwykła P dwieście pięćdziesiąt, siedemnaście ammo, kosztuje trzysta hajsu, ale jest też za darmo. Więc jeśli przez przypadek wywalicie broń, to możecie go sobie kupić. Taki na wszelki wypadek. Mam, mam do niego skina, jak widzicie. siedemnaście ammo, dosyć fajna broń, nie op- ale opłaca, nie opłaca się ich zostawiać na, na początkowej grze, chyba że gracie na rozbrojenie rankingowe, to możecie za osiemset, które dostajecie na początek, kupić sobie Kevlara. Tutaj jest, mod da się kupić tylko Kevlar, nie ma Kevlara z hełmem, ale pewnie sam Kevlar działa jak Kevlar z hełmem. Tak zakładam. To jest właśnie mapa Division. Mhm. Proszę. A czy minimapka Division? Tu jest takie przejście? Mam to zrozumieć? I na minimapce, popatrzcie w lewy górny, to jest pokazane, że to jest przejście. A tu oczywiście tego przejścia nie ma. O Boże. Pokazałam tylko jeden pistolet. Dobrze. Pistolet X D czterdzieści pięć. Pistolet ma o dwa ammo więcej, pięćset tylko kosztuje najtańszy z pistoletów chyba takich do kupienia, który nie, nie licząc po dwieście pięćdziesiąt. Bardzo szybko, nie zadaje za dużo ammo. Opłaca się go całkiem kupować. Pist- Pistolety G S E tysiąc dziewięćset jedenaście mam też do skina, przynajmniej drop. Taki dosyć fajny skinik. osiem ammo w magazynku, ale na jakieś dwa strzały w głowę lub cztery i sześć w ciało. Od czterech do sześciu w ciało. Dosyć mocna broń. I jest jedną z trzech broni w grze z tłumikiem. M R dziewięćdziesiąt sześć. Rewolwer. Nie jest to rewolwer osiem. Ludzie, którzy znają C S A, wiedzą, o co chodzi. Ma zwykły strzał, sześć pocisków, ale o sto, o jeden pocisk mniej od Digla znanego, ale o sto tańszy. Kosztuje tyle, ile G S R, czyli sześćset. Hita w głowę, dwa hity w ciało. I, i Dual M T X. Szybkie są dwa, dwadzieścia cztery ammo w magazynku, ale długo się przeładowuje. Kosztują aż osiemset, nie, za dużo trochę, nie opłaca się ich kupować na pistoletówkę, ale jeśli Macie mało hajsu i chcecie zagrać eko, ale tak, żebyście mieli jakieś szanse z innymi, to właśnie M T X radzę kupować, jeśli chcecie tak już eczko grać. Pistolety maszynowe, M P pięć, szybkie, dosyć silne, tysiąc trzysta. Nie będę tak dłużej mówić. M P siedem, tysiąc sześćset, bliska dobre, z daleka już trudniej trafić, mega szybko strzela i jest to moja ulubiona broń. Wektor tysiąc siedemset, jedna z podobno trzech nowych broni, tak mi mówił mój kolega. Ja gram od, od dokładnie tydzień temu zacząłem grać. Szybki, ma tylko trzy magazynki po trzydzieści trzy ammo, więc nie jest to zupełnie dużo. Ale cichy i spektatuje się taka ciekawostka, spektatuje się go aż dziesięć sekund. O, i tak, i powiem, że znalazłem easter egg na mapie Legacy, na tym muzeum chińskim, że na dworze jak jesteśmy i popatrzymy się w niebo, to możemy zobaczyć yy, samolot. Pewnie pomyślicie, co ja jestem, że patrzę się w niebo. O, po prostu przyjechał mi tak. Przez przypadek, o tak przyjechałem. Zupełnie jak stałem. P dziewięćdziesiąt. Mocna broń. Na serio dobra. pięćdziesiąt ammo, też trzy magazynki, ale po pięćdziesiąt ammo i po prostu z każdej niemal odległości, nie licząc takiego daleka, dobra. Karabin automatyczny, sto pięćdziesiąt osiem. Karabin dosyć słaby, seryjny. Nie da się wyłączyć serii, strzela pociskami na serię w głowę i dwa serie w ciało, po pięć, jeden celuje aż pięć, pięć pocisków w serii, czyli sześć serii po pięć pocisków, bo trzydzieści ma ammo w magazynku. tysiąc osiemset opłaca się już bardziej Wektora kupić, o sto tańszego, bo trudno trafić w ogóle, jak ktoś biega dookoła was, to wyobraźcie sobie strzelanie. M cztery, po prostu M cztery, normalny karabin na daleki zasięg, taki standardowy, dobry, dwieście pięćdziesiąt. To samo z A K-czem dwieście siedemdziesiąt. Rozrzut trudniej kontrolować, zobaczcie, odrzut jest mniej więcej taki jak na oczu. Jakiś podobno na kucaniu się zmniejsza y, taki celownik, więc podobno lepiej, lub, ale równie dobrze możemy po prostu stać a w miejscu i na jedno wyjdzie. H K czterysta siedemnaście, karabin na dalszy zasięg, piętnaście ammo, strzela wolniej niż inne, choć i tak całkiem szybko. W głowę aż na hita. Aż na hita, bo tak mocny jest. W ciało dokładnie nie wiem, ale na pewno niepotrzebny jest cały magazynek, żeby zabić w ciało. A U G, ostatnia broń na liście, do, y, która ma tłumik. Jest to mega, ale to mega dobra broń.
Niestety długo się przeładowuje, ale jest cicha, szybka, dosyć dużo damage'a. Więc jak najbardziej polecam ją. Mimo odstraszającej trochę ceny, bo trzy tysiące trzeba by zapłacić za tą broń. Ale
Coalition wins.
też kupujemy. Ostatni karabin. S G pięć pięć jeden. Nie ma tutaj karabinu w tej grze z celownikiem. trzysta ammo, dosyć ciekawa animacja. Jak widzicie, tak? Jak oglądanie i tak magazynek tak wyjmuje. A kiedy go wyjmujecie, to ta taka korba. On wyjmuje korbę. Patrzcie. Nasza postać prawą ręką. Jest to szyb, całkiem szybka broń, mega mocna. Koszt, jedyny jej minus praktycznie to kosztuje trzysta osiemset i nie biega się z nią za wolno. Taki potomek bydeł, ale o wiele mniej ammo, ale o wiele łatwiej regulować. Mocna broń. Tylko ce-, ty-, cena najbardziej. Cena tylko tak przeszkadza. No i shotguny. Mamy dwie. F P sześć. Z bliska na hita, ale z takiej odległości. Ale z tej już odległości. Tak się ją przeładowuje po jednym pocisku. A kiedy będziecie chcieli strzelić, to po prostu klikacie przycisk strzału i wtedy przestanie przeładowywać. Z tej odległości już jest dobry, z tej już nie zabije na hita, <laughs> tylko około trzy. I widzicie, przeładowuje. I przeładował. A jeśli wystrzelę na przykład cztery, to mogę w połowie i ktoś mi wyskoczy w czasie przeładowania, to mogę przerwać. Zobaczcie. Dwa pociski, klikam przy strzału i kończę przeładowanie. I mogę strzelić kogoś. I mogę znów. O. No i a drugi shotgun i już ostatni z shotgunów to Super dziewięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwa tysiące sześćset, już lepszy shotgun, nadal zasięg lepszy. Autopompa. Tylko sześć ammo chyba? Nie, osiem, ale tak szybko wystrzeliło, że wydawało mi się, że to jest sześć. Teraz, że siedem. Po prostu mega szybki shotgun. Z-, też tyle samo mniej więcej ile to, tylko z bliska mniej. Z daleka też słaby, ale strzela na tyle szybko, że po prostu to nadrabia wszystko.
A więc... I znów mi się wydawało, że sześć amów wpakowałem tylko. A później już się rozkręca szybciej. Karabiny snajperskie, najtrudniej nimi grać. T R G dwadzieścia dwa, tysiąc osiemset. Tak samo jak w C S-ie skaucik, o tego o sto droższy. W głowę na hita, w ciało na dwa. Snajperką trochę trudno grać w tej grze, ale ja się ostatnio nauczyłem, dosyć szybko się zmienia. I jeśli celowałeś, to wróci do celowania. Chyba że przeładujesz. To do celowania nie wróci. Musimy chwilę poczekać, żeby nam ammo odnowiło. Ta mapa, tutaj możecie snajpić, ale tu nie aż tak się snajpi, bo tu już mogą być gdzieś tutaj przeciwnicy. O, tu są jakieś obrazy, tak w ogóle widziałem, z jakimiś ludźmi. O, tylko jedna runda nam została. Jej, i starczy nam. Karabiny snajperskie. Uratio właśnie. Czyli odpowiednik A W P, tylko w nogi. Zabija, nie zabija na hita. Ale jak strzelisz w nogi, zostawia bardzo mało życia. Z pięć, wiecie? W przypadku... W, w każdy inny... W każdy inny kierunek ciała zabija na hita. Kosztuje czterysta, czy co jest dla snajperów dobrych plusem, gdyż w C S G O kosztuje A W P cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, na cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, a to tylko cztery tysiaki. No i ostatnia karabin snajperski, auto kampa M czternaście, czyli autopomp, a znaczy autokampa, autosnajperka, szybka snajperka. Kosztuje o dwieście taniej niż w C S G O, ale czy to się na nią przełoży, na jej kupowanie? Nie, gdyż snajperkę można kupować, nadal jest droga, a poza tym nie ma dwadzieścia, a ma tylko osiem. W głowę na hita, w ciało na dwa, więc szybko wyeliminujecie przeciwnika, ale po prostu cena odstrasza, a pocisków też, taka mniejszy minus to nie ma za dużo pocisków i to wszystko. No i to są wszystkie bronie z tej gry, znaczy są jeszcze granaty, ale nie wiem, czy mam je liczyć, czy nie. O, jak się tak przyłożycie, to możecie tak.
A może jeszcze granaty pokażę. Kevlar kosztuje właśnie osiemset. A zwykłe granaty... Nie, nigdy nie używałem granatów zbytnio w tej grze, więc... Dobrze, sprawdźmy. Zwykły granat osiem, trzysta. Jeśli, jak rozpo-, o, jest na dole. Jak rozpoznać, że to on? Zostawia za sobą czerwony ślad. Zabiera życie dosyć dużo, ale i tak go nie używam. Flashbang za dwieście, najtańszy. Jest po środku. Za nim jest białe i oślepia. A ostatnią bronią jest za trzysta smoke. On jest na górze, on jest zielony, taki ciemnozielony. I zostawia za sobą zielony ślad. Nie będę znów uruchamiać gry tylko po to, by pokazywać smoka. I ty, tutaj nie ma zapadających, jak w C S-ie, a szkoda. I tylko smoków używam. A w C S-ie używałem tylko zapadających i smoków. O, dołączyło, to może pokażę trzysta. O, Kevlar z hełmem jednak się kupuje od razu. Kevlar nie sprawia, że najpierw niszczycie Kevlar, tylko nóż nie niszczy Kevlara, tylko pociski niszczą i to nie ma tak, że najpierw Kevlar się niszczy, a później życie, nie. Życie się traci i Kevlar się traci naraz. Kevlar sprawia... Kevlar część, yy, część yy, yy, damage'a przekłada na siebie, czyli, ale mniejszą tą część. Na przykład załóżmy, że jakaś broń by zabierała trzydzieści, to jakby strzeliło w naszą taką osobkę, to wtedy na przykład zabrałoby dwadzieścia z życia i dziesięć z Kevlara. I jedne bronie mają lepszą penetrację pancerza, czyli bardziej się skupiają na większym damage'u, a mniej na chyba na tym, ale nie jestem pewien. Zobaczcie, jak zni- możecie tak rzucić zielony ślad. Jeśli chcecie tak blisko rzucić, to możecie zamiast tak, to tutaj nie ma bliskiego rzucania jak w C S-ie, ale możecie od podłogi odbić. No i wychodzimy. I to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć! Mam nadzieję, że się spodoba i postaram się jeszcze ponagrywać trochę, jak gram sobie gameplaye. Pa!